Nasza kolejna propozycja to wyprawa na północ od Świdnicy. Trasa w jedną stronę będzie liczyć około sześćdziesiąt kilometrów. Zacznijmy od ruchu na świeżym powietrzu w stajni Biały Las we wsi Wierzbna. Można tu skorzystać z indywidualnych lekcji jazdy konnej, ale prowadzone są też treningi sportowe. Dzieci ucieszy możliwość zajrzenia do nowoczesnej stajni, gdzie będą mogły poprzyglądać się tym szlachetnym zwierzętom, pogłaskać kucyka czy towarzyszyć zabiegom pielęgnacyjnym. W tej samej miejscowości perełka architektury. Romański kościółek z potężnymi jak w katedrach cesarskich wieżami. We wnętrzu zachowały się fragmenty liczących siedemset lat polichromii. Są też i inne rarytasy, barokowe ołtarze, które zdobiły niegdyś sanktuarium w Krzeszowie oraz Droga Krzyżowa z wysokiej klasy dziełami pracowni najsłynniejszego czeskiego malarza baroku Michaela Willmanna. Kolejna stacja na trasie wycieczki to Jaworzyna Śląska z Muzeum Techniki i Kolejnictwa. Kryje się w nim jeden z największych w Polsce zbiorów, aż czterdzieści lokomotyw parowych. Do wnętrza wielu z nich można zajrzeć, a nawet podotykać tam zabytkowych urządzeń. Jest tu też w pełni sprawna obrotnica do przestawiania parowych kolosów oraz kolekcja kultowych motocykli Harley Davidson, z których większość jest na chodzie. Następnej atrakcji nie przeoczymy. Już z daleka ogromnieje Bazylika Piotra i Pawła w Strzegomiu. Jej rozmiary z bliska zakręcą w głowie. Wybudowana przez rycerzy Joannitów jest rzadkim przykładem architektury zakonów rycerskich. Zalane jasnym światłem ascetyczne wnętrze, ciągnąca się prawie po horyzont nawa główna, zawieszone na niebotycznej wysokości sklepienie. Są tu też nagrobki strzegomskich mieszczan i rycerzy, pasująca do surowego wnętrza renesansowa ambona oraz kilka pięknych barokowych ołtarzy.
Nieopodal Strzegomia w Rogoźnicy znajduje się Muzeum Hitlerowskiego Obozu Koncentracyjnego Gross-Rosen. Jego symbolem jest brama główna i pomnik upamiętniający czterdzieści tysięcy ofiar jego działalności. Za bramą rozciąga się rozległy teren z dużą ilością obiektów. Rekonstrukcje realiów życia więźniów, doskonale pokazujące ten trudny temat wystawy. Jest też ogromny kamieniołom, w którym ginęły zmuszane do niewolniczej pracy tysiące więźniów. Czas na kolejny obiekt z listy najsłynniejszych zabytków globu. Kościół Pokoju, tym razem w mieście Jawor. To jedna z największych drewnianych świątyń w Europie. Wnętrze oszałamia wielkością i olśniewa czterema piętrami balkonów z bajeczną dekoracją malarską. Zwraca też uwagę cenne wyposażenie, jak na przykład kunsztownie wykonana ambona. Pełen wrażeń dzień proponujemy zakończyć w wygodnym fotelu przed ekranem. Po powrocie do Świdnicy pójdźmy więc do Multikina. Cztery nowoczesne sale kinowe z systemem trzy D zapewnią solidną dawkę rozrywki.